Cześć, w tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób wykonać test U Manna Whitney'a. Jest to nieparametryczny odpowiednik testu T-Studenta dla dwóch prób niezależnych. Żeby go wykonać, wchodzimy w menu Analiza, Testy nieparametryczne, Testy tradycyjne, dwie próby niezależne. Jako zmienne testowane wybieramy sobie zmienne, dla których chcemy wykonać analizę. Weźmy sobie na przykład zmienną zarobki. Jako zmienną grupującą wybieramy zmienną, która nam dzieli naszą próbę na dwie grupy. I weźmy na przykład sobie podział na płeć. Następnie klikamy Definiuj grupy i tutaj w tym okienku wpisujemy, w jaki sposób podzielić naszą próbę na dwie grupy. Ja tutaj ustawiłem, że zmienna płeć przyjmuje dwie wartości 1 i 2. 1 to kobieta, 2 mężczyzna, więc tu sobie takie wartości wpisuję w tym okienku. Grupa 1 to jest grupa o wartości 1, czyli kobiety. Grupa 2 to jest grupa, dla której zmienna płeć przyjmuje wartość 2, czyli to są w moim przypadku mężczyźni. Klikamy dalej. Tutaj wybieramy typ testu, czyli domyślnie mamy U Manna Whitney'a, czyli ten, który chcemy wykonać. No i klikamy OK. Pojawiło nam się okno z wynikami. W pierwszej tabeli mamy statystyki, średnie rangi dla tych dwóch grup oraz liczebności, ile było osób w pierwszej grupie, ile w drugiej. Nadal mamy tabelę wartość testowana i tutaj w pierwszym wierszu mamy wynik testu U Manna Whitney'a oraz w ostatnim wierszu istotność tego testu dwustronna. W naszym przypadku ten test wyszedł nieistotny statystycznie, bo wartość jest dużo większa niż 0,05, co oznacza, że nie odrzucamy hipotezy zerowej dla tego testu. Hipoteza zerowa w teście U Manna Whitney'a jest taka sama jak w testach T-Studenta, czyli zakłada brak różnic między grupami. W związku z tym, jeżeli ten test wyszedł nam nieistotny statystycznie, czyli nie odrzucamy tej hipotezy zerowej, czyli przyjmujemy, że kobiety i mężczyźni nie różnią się w zakresie zmiennej zarobki. To tyle w tym odcinku. Jeżeli był dla Ciebie przydatny, to kliknij łapkę w górę oraz zostaw subskrypcję, żebyś na bieżąco z kolejnymi materiałami. Do zobaczenia.